Warzywa. Położyła kucharka na stole kartofle, buraki, marchewkę, fasolę, kapustę, pietruszkę, selery i groch. Och, zaczęły się kłótnie, kłócą się okrutnie, kto z nich większy, a kto mniejszy, kto ładniejszy, kto zgrabniejszy. Kartofle, buraki, marchewka, fasola, kapusta, pietruszka, selery czy groch? Ach, nakrzyczały się, że strach. Wzięła kucharka nożem ciach, pokrajała, posiekała kartofle, buraki, marchewkę, fasolę, kapustę, pietruszkę, selery i groch. I do garnka.